Cześć. Moi drodzy, no dziś jak widzicie bardzo nietypowo, ale jak wszyscy wiemy, zbliżają się święta, no i po prostu mam poczucie obowiązku w stosunku do was. Jak wiecie, mimo że jestem niewierzący i nie obchodzę świąt, ale wiem, że wielu z was jest wierzących, wielu z was, większość z was obchodzi święta. Więc wszystkim wam chciałbym z okazji świąt Bożego Narodzenia złożyć życzenia pięknych chwil w świetle choinki, radosnych momentów w gronie najbliższych, oczywiście dystansu do polityki, ogółem świata. W tym szczególnym czasie chciałbym wam życzyć, <laughs> można powiedzieć, mnóstwo wspaniałych wspomnień, które pozostaną z wami na kolejne lata. I niech te nadchodzące święta będą dla was jak z bajki, może tak powiem, pełne magii, dobra, życzliwości, optymizmu, no i przede wszystkim zdrowia. Wszystkim wam dziękuję, że jesteście no już praktycznie kolejny rok z rzędu ze mną, znaczy na moim kanale, że uczestniczycie w nim. Chciałbym, byście znaczy odpoczęli od tej, tak wspomniałem, polityki, dlatego też nie robię filmu, to jest jedno, dwa, że mam nawał pracy, no ale mm, myślę, że taka krótka przerwa w filmach, ta przerwa świąteczna dobrze nam wszystkim zrobi. No, nie samą polityką człowiek żyje i jest rodzina, jest szczególny czas, w którym się spędza z rodziną. Także, no nie przedłużając, jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta. Wypoczywajcie i zobaczymy się pewnie <laughs> zaraz po świętach. Może jeszcze dodam to, że to, że te święta możecie spędzać razem z rodziną, blisko lub daleko, myślę, że jest najlepszym prezentem i cieszę się, że mogę dla was robić te filmiki, tworzyć dla was, informować was. I przede wszystkim bardzo się cieszę, że jesteście ze mną na tym kanale i w jakiś tam sposób wspieracie tą moją działalność. Także nie przedłużając, wszystkiego dobrego na święta. Najserdeczniejsze życzenia dla was i dla waszych rodzin. Cześć!